Co myślicie o tym, co mówił szalony reporter, że każdy z was sobie pucuje i kryjecie z siebie nawzajem?
To chyba między
Boxdelu.
Chyba chodzi o ten film dzisiejszy, co tam do Rewo i
wami. Ej, Rysiku.
Tak.
Gimpera uderzył odnośnie YouTube'owej masonerii, łącząc KRS-y Dywanika, Goats, że są powiązania Fame MMA, Rewo, Gimper i tak dalej.
Tak, tak.
Uważam, że nikt nie kryje siebie, z tego względu, że artykuły na Dywaniku i tweety na przykład na temat potknięć jakichkolwiek, czy to moich i tak dalej. Na przykład na Dywaniku pojawił się reporter, w którym pojawił się post, w którym został zacytowany słowa szalonego reportera w moją stronę. I nie było, ja tam nie dałem żadnej odpowiedzi, wszystko było napisane pikantnie, zostały obnażone tam jakieś rzeczy, które nie były dla mnie na przykład jakoś komfortowe i tak dalej. I ja dalej gdzieś tam zastanawiam się w ogóle, czy chce mi się odpowiadać mu, bo dla mnie to jest...
Nie, właśnie nie.
Ja mam teraz gdzieś tam, jestem zajęty też Goatsami i mam dużo ciekawszych zajęć. A wiem, że jakiekolwiek odpowiadanie dla szalonego skończy się tym, że ja teraz bym zrobił film, w którym obnażę jego argumenty, bo mogę poruszyć wiele rzeczy. Współprodukcja filmu o Muranach, gdzie reporter też mówił, że na przykład Muranów nie będzie boostował, a potem łapie się z Konradem Niewolskim i robią o nich film. Mógłbym tam dodać 100 różnych rzeczy, też mam gdzieś tam argumenty obronne na te prywatne wiadomości i tak dalej. I potem on znowu zrobi film i będziemy wchodzić w takie kółko, nie wiem, tworzenia o sobie materiałów wideo i bądź co bądź na końcu skończy się tak, że szalony reporter będzie mieć plus 100 koła subów, ja będę mieć plus 100 koła subów i nic to tak jakby, nic to nie zmieni. A wolę się zająć po prostu jakąś bardziej ambitniejszą produkcją. No i przekazuję teraz pałeczkę dla Sylwestra, bo tam też Sylwek był poruszony jako jeden z Goatsów i
Ja nie widziałem tych materiałów, ale no.
Ja chciałbym tylko powiedzieć jedną rzecz, że Dywanik i artykuł, jaki się na nim pojawił, na stronie dywanik.pl, na temat Goatsów, też nie do końca był przychylny Goatsom. To był artykuł po przeczytaniu jego, jak go zobaczyłem, ponieważ no, sam często sprawdzam Dywanik i jakby my nie piszemy tych artykułów, tylko nasi redaktorzy i mówimy im, piszcie obiektywnie, tak jak uważacie. I ten artykuł też tam mówił, że to jest program, który oczekiwali może więcej niektórzy, że są podzielone opinie. To nie był słodzący artykuł dla nas. Dlatego my, to nie jest tak, że my, kurczę, piszcie tylko dobrze o nas, albo nie piszcie o nas źle w ogóle.
w ogóle to piszą niezależni redaktorzy, którzy, ja chcę mieć czyste sumienie I Sylwek też jakby przekminia udział w dywaniku przez to, że tam nie ma lizania, nie wiem, sobie dupy nawzajem albo ukrywania czegoś, bo ja nie chcę sobie pozwolić na to, że jak jakiś zawodnik Fame MMA na przykład, który został obsmarowany na dywaniku, podejdzie do mnie i powie tak: Michał, ale ty też robisz złe rzeczy.
Nie, no, dokładnie.
A ja powiem, no tak, jak zrobię coś złego, to dywanik mnie obsmaruje i obsmarował mnie tu, tu i tu i wysyłam mu linki, gdzie jeżeli cokolwiek zrobię złego, to o mnie też piszą, że zrobię coś złego, a nie, że ja siebie bronię albo bronimy kolegów czy coś, bo tam jest niezależna redakcja, niezależny redaktor naczelny i myślę, że za jakiś czas na pewno pokażemy też strukturę, jak to może wyglądać i tak dalej.
I to jest fajne w dywaniku, że właśnie jest robiony od początku, mówiliśmy, ma być szczerze pisane, ma być pisane po prostu dużo postów tam wrzucamy, zatrudniamy coraz większą grupę redaktorów.
To nie jest takie ten.
Jest to rzetelny portal i myślę, że gdyby taki nie był, to by też Sylwek w żaden sposób nie rozważał ewentualnego objęcia udziałów w tej spółce. No i mam nadzieję, że będzie się rozwijał, bo dziękujemy wam za to, że wchodzicie, bo jak widać po komentarzach, po ilościach wejść, to cały czas bardzo rośnie. Twitter Dywanika się mega rozwija, to w ogóle tam są nawet pod niektórymi postami po pół miliona wyświetleń, także fajnie, że to tak idzie. Mam nadzieję, że stworzymy takie miejsce, gdzie będziecie mogli sobie na koniec dnia wejść i sobie obejrzeć.
No, starczy już tych takich, bo to zabrzmi jak jakaś taka reklama, nie?
No rzeczywiście, no ale jestem dumny z tego projektu, bo uważam, że jest fajny.
Nie, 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 nie. Okej.
Dlatego tak się nazywa.
Dziękuję za
A ty jesteś w masonerii?
No też tak uważam.
W jakiej? A, właśnie, bo jeszcze chciałem do tego, że wy też musicie mieć świadomość, bo ja jestem kanałem komentarii, nie? Że jak coś odpierdolicie, no to że ja też będę to krytykował. No, tak jak, no to, na przykład, ale Fame na przykład miał do mnie trochę tak pretensje, mam wrażenie, nie?
No ale tak jest zawsze.
Że nie będę mówił kto, bo jest to osoba tajemnicza, ale no było tak, że o Sylwek, bo jesteś Fame, to nas teraz specjalnie atakujesz. Jakby Haili coś takiego zrobił, to byś nie podszczypywał. I
No wiesz, ale jeżeli bez powodu ty mi, czy nawet jakaś pierdoła powiesz, jak coś chujowego na Fame, co mi się nie spodoba, to ja powiem siłą, to jest moje dziecko, ja będę bronił Fame'u, tak?
nie, tak, ale nie rozumiesz, bo chodzi mi o to, żeby też ludzie rozumieli, że mimo tego, że teraz działam z wami i razem tworzymy Goatsów, to to nie daje im parasola ochronnego, bo to zarzuca szalony reporter, że przez to, że wy macie z Gimperem, to Gimper nie powie nic złego na was, a przecież Goatsów chyba zjechał.
To siłą rzeczy powiem tobie stary. A, okej.
Albo, że jak ja teraz z wami coś działam, to jak Fame coś odwali złego, to ja że nie zjadę. Oczywiście, że ja zjadę.